Siemka, witam w Shakesach, dzisiaj w zbrojowni. Sprawdzamy sobie, ile da radę trafić epików z pięciu tysięcy grzybów bez eventu i następnie pięć tysięcy grzybów, ile uda się trafić epików w trakcie eventu na epiki, czyli teoretycznie szansa jest pięć razy większa wtedy. Zobaczymy, czy to faktycznie się sprawdza. Y, ogólnie to i na tym koncie nie zauważyłem wcześniej, ale miałem jeden epik, który zwiększa szanse na znalezienie epików o dziewięć procent, więc przez to to może być trochę, e, zawyżone. Aczkolwiek właśnie to sobie uwzględnię i później po-, postaram się przewidzieć, ile te procenty faktycznie mogą, e, wynosić. Tutaj za chwilę już dojdziemy do zera i ta szansa na epiki wynosi niby jeden przecinek piętnaście procent. Ale dobrze, lecimy sobie dalej. Teraz, e, event tutaj epicki i tutaj licznika mówię, że nie zrobiłem, bo po prostu tych epików było za dużo i to by mi zajęło bardzo dużo czasu. E, ale już wam teraz powiem, że tych epików było trzysta dwadzieścia, co dało sześć przecinek cztery procent na epika. Z takich ciekawostek powiedzmy, no to dało się dwanaście razy trafić po dwa epiki za jednym rolem i jedna sytuacja była taka, że trafiłem aż trzy epiki podczas jednego odświeżenia. Także takie mini ciekawostki. No i ogólnie jak chodzi o te szanse, no to myślę, że to może być jeden procent bez eventu i z eventem pięć procent po prostu, jeśli zrobiliby takie równe procenty bez tam po przecinku różnych rzeczy. A no przez to, że ja miałem tą runę i może miałem szczęście po prostu, no to wyszło jeden piętnaście i sześć przecinek cztery. Takie są moje podejrzenia. Mogłem mieć większe szczęście i po prostu na jeszcze większej próbie, jakbym wydał może po dwadzieścia koła grzybów na ten, byłoby to bardziej zbliżone do tego jednego procenta i do pięciu, e, i też bez tej runy oczywiście. Ale no obstawiałbym po prostu, że jest jeden i pięć procent. No, także tyle to na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Na razie.